Siemano, biorę się za KTM-a, poprawiamy wadę fabryczną, czyli pękające kable we wiązce. Zaraz wam to pokażę, ale zacznę sobie od odłączenia akumulatora, no żeby zaraz nie było przygód z nowym modułem czy coś. Tutaj już widać, wiązka jest rozcięta. Widać, co tu się stało. Na prabutach motor mi zaczął gasnąć, jak przejechałem kilka metrów, to po prostu gasł. No i mówię, no na pewno musiało się coś stać z kablami. No i się stało. <clears throat> Najczęstsze miejsce, gdzie właśnie pękają kable. Ogólnie według mnie jest to trochę też źle zrobione, bo tutaj są te kable ściśnięte. No dobra, najpierw odłączę akumulator, zanim tu zaczniemy grzebać, bo jak się złączą nie te kable, to będzie katastrofa. To i tak dobrze, że nic mu się nie stało. A już miałem przypadek, że ciężej odpalał ten KTM. No ogólnie zaczęło się od przygasających świateł, nie? A skończyło na tym, że motor nie odpala. W KTM-ie Enduro od 17 roku to te śrubki są tak od boku siedzenia pochowane, bo normalnie w tych starszych była jedna pod spodem, jak macie koło. I to zawsze trzymało siedzenie, a w tych nowszych już coś takiego wymyślili. <clears throat> Fajnie ogólnie wyszło mi dzisiaj z czasem, bo sobie porobiłem co chciałem, a jadę pompę dać do spawania. Zaraz wam pokażę, pompa jest już zdjęta z KTM-a. Ludzie to mnie hejtują, mówią, że kurde, taki mechanik, a pompy lekko nie dokręci czy coś. Kurde, ona nie była mocno dokręcona i była nawet na tej, jak widać na taśmie. Po prostu tak motor spadł pechowo, no. No i się stanęło. Ale kurwa, każdy wie swoje lepiej. <clears throat> W ogóle mam u Pisara sobie zamówiłem to, jeszcze wam pokażę. Tutaj już to, co mi pękło na górze. Ogólnie to ona i tak by się trzymała, jakbym ją przykręcił, no ale dam gościowi, co mi to obspawa. Ona już tu była naprawiana kiedyś, ale jest to bez problemu do naprawienia, no i będzie spoko. <clears throat> Zabezpieczona, nic się nie stało. Tutaj pompa od razu też do BM-ki. Od wspomagania, bo mi muczy. Kurwa, 380 zł. Ale to i tak taniej niż ta, bo za to, co trzeba dać po rabatach, Pisar gadał, że 720. Dobra, odłączamy akumulator. <clears throat> O kurde, tutaj też się coś nieciekawego dzieje, siedzenie naciska no ten. Ojeju.
Same przygody. Ale w sumie się cieszę, że w końcu zobaczyłem, bo tak nie chciałem pruć tej wiązki. Tam wiedziałem, że tam są kable poprzerywane, ale mówię, kurde, no te światło to jeszcze pół biedy, no ale jak już motor przestaje odpalać, no to już trochę się dużo nazbierało. Dobra, gdzieś tu plusa dajmy, żeby nie dotknął i zwarcia nie zrobił. <clears throat> Kupiłem sobie takie termokurczki. Chciałem kolorowe pobrać, ale mieli tylko, kurde, okropnie mało tych. I tak wziąłem trochę za grube, bo jak na jeden kabelek to te co na trochę grubsze kable. No ale dobra w sumie. <clears throat> Chciałem pobrać tak sobie kolorami, nie? No dobra, tutaj co to można wypiąć w ogóle? Sobie wyjmę, to będzie więcej miejsca. Tutaj jak to wygląda? Można tu coś pociągnąć bardziej. Dobra, tutaj to w sumie te kostki są w miarę proste i kolorami chyba. A no tu nie jest akurat kolorami, ale te akurat są, no to można powypinać, to będę miał lepiej działać, bo tak to mało miejsca okropnie. <sighs> Ojej, taką ciekawostkę powiem, że w Husqvarnie z tych samych lat występuje ten sam problem. Więc gdyby wam w KTM-ie, no ogólnie pierwsze co to się zaczyna od przygasających świateł. Przy skręcaniu kierownicy. Pierwszy oznak, że już coś się z kablami dzieje. Kurde, co tu mi się nie chce wycisnąć. <clears throat> Muszę sobie te kostki poukładać, bo kurde, tak to porozpierdzielałem. Każda w inną stronę. Później jakoś to połapię. Było trochę lepiej. Widziałem, że jest biały kabel przerwany, a biały kabel szedł do świateł. No i coś musiało do modułu być, bo jak już motor gaz, to już trochę poważne. <clears throat> Dobra, to sobie wypnę. Jakoś to się da wyjąć tu. Czy to siedzi na stałe? Może da się to jakoś wycisnąć. <clears throat> No to w sumie nie jest nawet ta wiązka, kurwa, ta jest na stałe. A myślę, nie, nawet nie to wiązkę odpiętej, to już tutaj też są popękane. Więc też będę musiał zajrzeć i to rozpruć. Może tutaj też coś jest już nie tak. Dobra, zróbmy najpierw to. <clears throat> Tak się zastanawiam, jak to teraz wykombinować. Ogólnie tak jak widać, to kurde, te są jakieś dłuższe, to nie popękały. No i tak nawet na nich nie widać jeszcze pęknięć w żadnym, więc chyba tych nie będę ruszał. A te, co miały pęknąć, to już pękły. Tylko sobie je powyciągam, żebym miał dobry dostęp. Takie poplątane nie były.
Ta lutownica, to powiem wam, to od pisara to aż prąd z niej potrafi strzelić. Jak się dotknie stołu, gdzieś ma przebicie, strach to w ręku trzymać. Pisar dobrej by nie dał. W sumie to gorąco się tu zrobiło już w tym garażu. Mała farelka, ale robotę robi. <clears throat> Ogólnie to oglądałem sobie jakieś różne sposoby, jak najlepiej to związywać i lutować i w ogóle, ale to kurde, panie, aby był. Jak się tak nasmarka, to przecież nie pęknie <laughs> drugi raz. Przynajmniej nie w tym samym miejscu. Dobra, następny kawałek. A to w sumie sobie nożykiem przytnę. W sumie to nawet może i dobrze, że wziąłem trochę grubszy ten, bo na ten cienki to by się nie dało wsunąć. Tak tu ciężko przechodzi. Jakoś przechodzi. Dobra. Ile to uciąć? Chyba gdzieś tutaj. No nawet przy ten. Może zawinę w tą stronę, to łatwiej będzie mi nasunąć ten kabel, bo tamtego nie mogłem nasunąć. <clears throat> To jeden kabel wam pokażę, jak cały <laughs> robię. Nie jest to na pewno profesjonalne, no ale się sprawdzi. Niby te termokurczki są wodoodporne, więc jak się to dobrze ściśnie, to chyba powinno być luks. Nasmarkany. <clears throat> A gorące jeszcze, kurde.
No dobra, tu się ładnie wsunęło. No, to też płomyk mały, ale coś jeszcze jest. Dobra, ten nawet nieźle wyszedł. Lecimy z następnym. Teraz skręcamy akumulator i za chwilę chwila prawdy. Czy KTM odpali? Na ssaniu wcześniej to w ogóle nie odpalał. Bo ja to w sumie zawsze go i tak bez ssania paliłem. Dobra, tu podokręcane. Ale miałem sobie jeszcze kurwa ten luz na manetce zrobić. W sumie dzisiaj taki czas dla KTM-a, to można byłoby to zrobić. Nie wiem, to na dole to jest ssanie, czy to na górze? A to się chyba wciskało. A no, dobra, jak wciśnięte to palimy na ssaniu. O kurde. A, co ja robię? Przecież wszystkie kostki poodpinałem. Mówię, co jest, kurde, reakcji żadnej nie ma. Ojej, ja to jestem udany, już mówię, może jeszcze na zgaszonym go podłączę, żeby coś tu nie strzeliło. Teraz największy znak zapytania. O kurwa. No tak się zapala, bo jak się zgasi silnik, to jeszcze przez chwilę ten. W końcu to ogarnąłem. No sprzęgła nie ma, to nie wiem, czy on na biegu, czy nie. A dobra, na biegu był. Czy no na luzie był, ale.
Sobie jaja? Dobra, nic nie przygasa w końcu. Luks. A dobra, tak długie były. No dobra, wszystko działa. Tak jak powinno być. Znowu mam światło w KTM-ie. W sumie to się cieszę nawet, że to w końcu ogarnąłem, bo się tak już zastanawiałem, od czego to jest. Dobra, przy okazji drugiego filtra się założy, bo ten już kurwa wyjeździł. Chyba też, no taki kurde leniwy jestem, nie czyszczę tego co jazdę. <laughs> Nie mówię, że nie. Dobra, fajnie, że się udało to zrobić. Powiem szczerze, elektronika najbardziej... A, w ogóle najbardziej nienawidzę elektroniki ogólnie, ale patrzcie, co znalazłem. Kiedyś kupiłem okleinę i nie naklejałem tych listków. Sobie tu już odtłuściłem, a farelko teraz grzeje, to sobie nakleję. Tylko nie będę to się tak naklejało, czy tak? Jak się patrzy, to jak idą napisy, to powinien chyba tak nakleić.